Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny czołg, tak trzeba powiedzieć cudzysłów, Królewski Tygrys. Dlaczego ten czołg uznano za tak niebezpieczny i czemu sprzeciwiał się Stalin? I materiał dwudziestego marca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek i zaczynamy. Od siebie dodam, że taki czołg był oczywiście możliwy do skasowania. Karabin U R, czyli Urugwaj Polski, mógł go skasować, a więc na tej zasadzie to działało. Czyli specjalnie ściśle tajny projekt, który był w stanie y, kula ta, z tego karabinu przebić każdy jeden pancerz tego czołgu i pozabijać załogę. To trzeba było, to trzeba e, jasno o tym powiedzieć. Mogę na Urugwaj, y, czyli W Z chyba trzydzieści pięć, chyba się tak nazywa, fabryczna nazwa tego karabinu. Nie był duży, ale swoje robił. Mogę też w przyszłości zrobić kara-, karabin Urugwaj, do, bo tak też się nazywał. A więc dlaczego radzieccy projektanci byli tak zaskoczeni, gdy spra- sprawdzili zdobyte P Z W I B? Podczas drugiej wojny światowej Niemie-, Niemcy desperacko próbowali urodzić Wunderwaffe. Oznacza to, że jest to taka cudowna broń, która od razu pokona każdego wroga i zmieni cały przebieg wojny na korzyść Hitlera. Der Königstiger. Jednym z takich cudów powinien być czołg ciężki nazwany Der Königstiger, cudzysłów Król Tygrys. Opowiem Ci o tym bardziej szczegółowo. Od razu wyjaśnię, w przyrodzie nie ma królewskich tygrysów. Ten kot, największy podgatunek tygrysa, to Rosy-, po rosyjsku nazwany jest po prostu cudzysłów tygrysem bengalskim. A, po polsku chyba tak samo, ale tak to już zostało przetłumaczone, to już zostało przejęte. Ciekawe, że, na, że w nazistowskich Niemczech czołg ten nie był oficjalnie nazwany cudzysłów ty-, królewskim tygrysem. To jego popularny przydomek żołnierski. To cudzysłów pudełko w Panzerwaffe y, y, miało jedynie oficjalną nazwę Panzerkampfwagen y, sześć auf B, czyli modyfikacja T sześć B. W Panzerwaffe czołg częściej nazywano Tygrysem dwa lub Tygrysem B.
Od, I od razu zrobię rezerwację. Nie będę kładł zbytniego nacisku na charakterystykę wydajnościową tego kolosa. Od strony technicznej możesz dowiedzieć się o tym beze, beze mnie w internecie. Wystarczy wpisać wymagane litery w pasku wyszukiwania Yandex. O, Google to samo może zrobić. Dlatego opowiem więcej o samym tygrysie i podejściu do niego po obu stronach frontu. Cudzysłów. Królewski Tygrys miał potężny pancerz i doskonałą y, optykę. Wyposażony był w armatę gwintową zdol-, zdolną przebić pancerz rosyjskiego T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć w czoło. Miał duży y, ładunek amunicji wynoszący osiemdziesiąt cztery naboje, a także dwa karabiny maszynowe M G trzydzieści cztery kalibru siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa milimetra. Tak powiedziałem, jedynie chyba karabin U R mógł go po-, położyć i zdobyć tojowo. A jeżeli chodzi o rosyjskie czołgi, to raczej chyba na tym terenie rosyjskim raczej Ur-, Urugwaj nie był używany, wzór, czyli wzór trzydzieści pięć. Tak, wszyscy nie wi-, nie wi-, nienawidzimy trzeciej Rzeszy, jednak jego wyposażenie wojskowe minimalnie budzi pewien zachwyt dla tej właśnie krzyżackiej estetyki. U-, urok, wyrafinowanie to nie są na rosyjskie T trzydzieści cztery pociętymi literami i sp-, spawanymi szwami wielkości kiełbaski. Prawda, chłopaki? Ostatecznie te, to te same T trzydzieści cztery wygrały wojnę. Jednak jednocześnie, cudzysłów, Królewski Tygrys był niezwykle ciężki, sześćdziesiąt osiem ton i podobnie do chyba czołgów Abrams, jeżeli chodzi o ciężar, mi się wydaje, że podobnie to jest. I trudny w obsłudze, albo jeszcze i cięższy tego. Bardzo powolny, zawodny, prymitywny i kapryśny w naprawie. Na pewno nie da się tego naprawić młotkiem i taką, e, a taką matką. Uderzenie w niemiecki przemysł. Powie-, powiedziałbym, y, też tak, nagła wymiana konwencjonalnych cudzysłów tygrysów na cudzysłów królewskie okazała się poważnym ciosem i całkowitą porażką, y, przemy-, porażką niemieckiego przemysłu. Produkcja nowego czołgu wymagała jeszcze więcej czasu, dwa tygodnie, jeszcze więcej stali, sto dwadzieścia ton. A co za tym idzie, niemiecki przemysł już w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czterdziestym piątym Oś doświadczył strasznych problemów. Wystarczy porównać, ta sama Pantera potrzebowała do produkcji zaledwie około osiemdziesiąt ton stali. Ponadto Tiger dwa kosztował ogromną kwotę trzysta dwadzieścia dwa tysiące marek niemieckich, sześćdziesiąt pięć milionów rubli. W moim, moim zdaniem dla Krautów byłoby lepiej, gdyby zamiast jednego Tygrysa B nitowali kilka zwykłych tygrysów lub panter. Zastosowanie bojowe załogi niemieckich czołgów na pokładzie Tiger B. Niemcy po raz pierwszy przetestowali drugiego Tygrysa na aliantach podczas anglo-amerykańskiego lądowania w Normandii latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Już osiemnastego lipca tego roku dwadzieścia sześć cudzysłów królewskich tygrysów zaatakowało brytyjski przyczółek w pobliżu miasta Caen. Dla aliantów pojawienie się tego wielkoluda okazało się niemiłą niespodzianką. Hitler przechwalał się później, że najnowsze cudzysłów tygrysy zniszczyły tam ponad czterdzieści czołgów wroga. Królewskie tygrysy w bitwie we Francji. Niemcy szeroko wykorzystali królewskie tygrysy przeciwko armii radzieckiej podczas swojej ostatniej ofensywy na węgierskim jeziorze Balaton w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jednak ich rzekomo cudowny czołg ponownie nie przyniósł nazistom żadnej szczególnej korzyści. Poza tym zbyt często grzęzłem w wiosennym błocie, a tak dużego gościa mógł, mógł odholować bezpieczne miejsce jedynie inny cudzysłów tygrys. Co powiedzieli nasi projektanci, czyli Rosjanie, na ulicach Budapesztu. W sumie w, w ciągu sześciu miesięcy na, nazistom udało się zanitować około pięćset cudzysłów królewskich tygrysów. Planowano wyprodukować jeszcze tysiąc sztuk, jednak fabryki Henschela, w którym produkowano czołg, zostały zbombardowane przez samoloty alianckie. Pierwsze y, rosyjskie cudzysłów królewskie tygrysy zdobyliśmy już w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas walk nad Wisłą, czyli w Polsce. Następnie radzieckie I S dwa spotkały się z pięćset jeden nie-, niemieckim batalionem czołgów i tak e, mu stanowczo powiedzieli, że Niemcy w panice wrzucili na pole bitwy dwa swoje najnowsze pojazdy. Ten sam P Z V Nowe cudzysłów zabawki Hitlera natychmiast trafiły do rosyjskiej Kubianki w celu szczegółowego zbadania. Projektanci, pstrykając językami, zauważyli, nowy czołg ma bardzo mocny, choć raczej niskiej jakości, delikatny pancerz. Elementy li-, ligujące są znacznie mniejsze. Niedobór metali nieżelaznych, zwłaszcza molibdenu, dotyka Niemców. Czołg ma przedni pancerz kadłuba o grubości sto pięćdziesiąt milimetrów. Fantastycznie, ale czołg porusza się powoli z powodu takiego obciążenia. Tak, jednym trafieniem trudno jest przebić tak gruby pancerz, nawet niemieckim działem osiemdziesiąt osiem milimetrów, ale przy kilku trafieniach rzędu pancerz może po prostu pęknąć lub roz-, rozdzielić się w szwach. I tak to wygląda, tu jest pokazany, tak radzieccy inżynierowie ba-, e, badali cudzysłów króla. Rosyjscy inżynierowie zwrócili także uwagę na wyjątkowo kiepską y, skrzynię biegów, cudzysłów Kingów. Gąsienice stale traciły napięcie, zwodne koła, które często łamały stworzenie gąsic, gąsienic. Przepraszam. Moc silnika była po prostu niewystarczająca przy takiej masie. Ogólnie rzecz biorąc, czołg ledwo był w stanie pokonać y, y, o własnych siłach trzydzieści czterdzieści kilometrów i przy tak przy za-, zachwycającym zużyciu paliwa na poziomie trzysta dwadzieścia litrów na sto kilometrów. Tak pilne przeniesienie takich czołgów z jednego sektora frontu na drugi było zadaniem niezwykle nietrywialnym. Widok z tyłu. Ale rosyjskim inżynierom spodob-, podobała się automatyczna skrzynia biegów Tiger B. Spodobały mi się niezwykle prze-, przemyślane systemy obracania zbiornika, oczyszczania powietrza w środku oraz automatyczny system gaszenia pożaru, który notabene nadal jest stosowany w czołgach. Zauważyliśmy także szybki, pełny obrót wieży nowego cudzysłów Tygrysa, tylko dwadzieścia sekund. Radzieccy projektanci podsumowali, tak, rosyjski I S dwa został wyposażony w znacznie mocniejszą armatę sto dwadzieścia dwa milimetry w porównaniu z cudzysłów Tygrysem osiemdziesiąt osiem milimetrów. Jednak szybkostrzelność Tygrysa była nadal wyższa, trzy cztery strzały na minutę w porównaniu z, z rosyjskim jednym. Jest zwykły cudzysłów Tygrys przeznaczony do ataku. To jest czołg czysta obrona, czytamy tutaj werdykt radzieckiej inżynierii.
Co ciekawe, same y, załogi niemieckich czołgów w swoich wspomnieniach na przemian chwalą Tygrysa B, wręcz przeciwnie, krytykują go, notują yy, szybkostrzelność i zasięg działa, mówią, że z łatwością strącilibyśmy na y, nim radzieckie czołgi w odległości kilku kilometrów. Krytykują jednak bardzo niską mobilność i niską niezawodność. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli mówią, że cudzysłów Królewski Tygrys jest najpotężniejszym czołgiem drugiej wojny światowej, to kategorycznie nie zgadzam się z tą opinią. Dla mnie najgroźniejszy jest nadal radziecki I S dwa. Odpowiedź Stalina. Królewski Tygrys w Kubiance, czyli de facto zdobyty i trofeum wojenne. Po trzeciej wojnie światowej też będą pewnie podobne oczywiście stały oczywiście yy, czołgi i nie tylko jako zdobycie, zdobycze nie, w Moskwie na przykład. Mądry towarzysz Stalin znalazł y, na cza czas antidotum na nowe cudzysłów koty. Przygotowałem nie tylko artylerię i lotnictwo, ale także na rosyjskie słynne przeciwpancerne działa samobieżne, w tym myśliwskie I S U sto pięćdziesiąt dwa. Rosyjscy czołgiści po prostu nauczyli się znosić to zręczne, okrążyli ciężkiego cudzysłów króla z boków i spokojnie go zastrzelili. Nie, załogi niemieckich czołgów, widząc tak niebezpieczne manewry sowieckie, bardzo często po prostu porzucały swoje pojazdy. Ostatni cudzysłów królewski Tygrys, zniszczony podczas wojny, został zestrzelony w Berlinie drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W, w bitwach o obszar ufortyfikowany Spandau. Cóż, następnie w drodze były I S trzy, które po prostu zniszczyły te tygrysy, gdy spotkały je prawdziwe, w prawdziwej bitwie. Ale zanim I S trzy pojawił się na polu bitwy, wojna już y, się skończyła. Czołgi te zdążyły wziąć udział dopiero w paradzie w Berlinie we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nawiasem mówiąc, Amerykanie również nauczyli się dobrze radzić sobie z cudzysłów królewskim tygrysem. To prawda, że w ich przypadku mogłoby, pomogło, pomogły im czołgi Sherman, Pfeiffer i Pershing, samoloty, granatniki, bazuki, które przepaliły nawet najgrubszy pancerz wszystkich niemieckich czołgów. Ogólnie rzecz biorąc, Hitler nie skończył super czołgiem, ale po raz kolejny super mitem. Ślepa gałęź w rozwoju niemieckiej konstrukcji czołgów. Dzień chwały cudzysłów królewskiego Tygrysa na szczęście nigdy nie naszedł, na, nie nadszedł, przepraszam.
Amerykański generał Eisenhower przy zniszczonym cudzysłów królewskim tygrysie i późniejszy chyba prezydent U S A, to mi się wydaje, yy, to chyba czterogwiazdkowym generałem był. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!